Jesteś spełniona zawodowo, masz swoje szkoły tańca, jesteś wspaniałą matką, masz dwójkę zdolnych dzieci. W życiu uczuciowym również się ostatnio powodzi, o czym chętnie mówisz. Powiedz mi, czy tak z perspektywy czasu, jakiejś tam małej zażyłości, chciałabyś stanąć raz jeszcze na deskach sopockich i pokazać, że jesteś pełnoprawną artystką, bo dzisiaj chyba już nikt nie ma wątpliwości, że ten występ, ten legendarny, był w małej części twoim udziałem, a w dużej części kogoś, kto tam gdzieś chciał szpilę wbić.
Prawdę mówiąc, dokładnie rok po tym nieszczęsnym Sopocie stanęłam na deskach sopockich na festiwalu Top Trendy i w zasadzie można sobie <laughs> obejrzeć tamten występ. Ale ja już wielokrotnie potem stawałam na deskach Opery Sopockiej, natomiast no może nie telewizyjnie, ale ja już nie chcę nikomu niczego udowadniać, ja już się nie ścigam. Jest mi w sumie dobrze tam, gdzie jest. Gram miłe, fantastyczne koncerty, głównie w klubach i to jest fajne.
Już się gdzieś tam pogodziłaś z tamtą sytuacją? Już nie wzbudza w tobie jakichś większych emocji?
No wiesz co, to było tak dawno temu, kto by to pamiętał? Fuh.